Cześć, tu Hanna. Witam wszystkich z Japonii 5 listopada 2025 roku. Pierwszą część nagram o wizycie Trumpa w Japonii. Natomiast druga część to będzie reszta wiadomości. Wiadomości są oczywiście bardzo dobre, kontynuacja planu. Ale zacznijmy od Japonii, bo teraz jestem w Japonii. Na zakończenie pokażę Wam też trochę ujęć z bardzo ładnych miejsc tutaj w Tokio. A co w Japonii? Po wizycie Trumpa w Malezji i podpisaniu traktatu pokojowego między Tajlandią i Kambodżą oraz kilku traktatów handlowych między Tajlandią, Wietnamem, Kambodżą i tak dalej, Trump poleciał do Japonii 27 października. 28 października spotkał się z cesarzem Japonii i spotkał się z nowo wybraną panią premier Sanae Takaichi, która niedawno właśnie została mianowana premierem Japonii, tak jakby tuż przed wizytą Trumpa. Ja zaglądałam na relacje gazetki The Japan Times, która należy do ścierwomediów tutaj japońskich. Właściwie to jest amerykańska gazetka, ale ciekawiło mnie to, co oni piszą o Trumpie i początkowo jak szukałam czegoś na hasło Trump, wizyta Trumpa, to pokazywały się jakieś głupie artykuły sprzed lat. Tak jakby nie mogli ogarnąć tematu, że wizyta Trumpa powinna być w pierwszej kolejności zaprezentowana, ale robią to złośliwie, nie robią tego przez pomyłkę. Widać też ogromną tendencyjność i widać w The Japan Times właśnie stosunek do Trumpa ścierwomediów. Jak ścierwomedia w dalszym ciągu plują na Trumpa, atakują Trumpa, każdą rzecz przekręcają, kombinują i wtedy, kiedy jest do zaraportowania coś przykrego dla strony demokratów, na przykład pucz Obamy i Hillary Clinton, to oni odwracają kota ogonem i pokazują, o proszę bardzo, Trump zaatakował prawnika z Komitetu Demokratycznego, bo ten prawnik wytykał Trumpowi jego przestępstwa. A zapomnieli się zająknąć, że ten prawnik sfabrykował całą dokumentację na życzenie Hillary Clinton, miał za to zapłacone miliony, żeby sfabrykować, stworzyć fałszywe narracje dotyczące Trumpa. To już to nie jest takie, słuchajcie, to nie jest takie istotne, że ten prawnik sfałszował dokumentację. Co jest istotne, to to, że Trump popełnił przestępstwa.
Zobaczcie w dalszym ciągu, jak szczujnia głównościekowa atakuje Trumpa. Co nam to powinno powiedzieć? Co powinniśmy zrozumieć z tych ataków? To, że Trump nie jest systemowy. Trump jest antysystemem i dlatego szczujnia go atakuje. Zobaczcie sobie nagłówki polskich szmatławców, zobaczcie sobie, co się w Polsce dzieje. Przecież cały czas to widać, co się dzieje. A w Stanach też jest atakowany o to, że krytykuje George'a Sorosa. I rzekomo jest to antysemityzm. W każdym razie, wracając do The Japan Times, opisują to w ten sposób, że podczas pierwszego szczytu z Trumpem Takaichi obiecuje nową złotą erę dla sojuszu USA i Japonii. Premier Sanae Takaichi zakończyła we wtorek w Tokio swoje pierwsze rozmowy na szczycie z prezydentem USA Donaldem Trumpem. Nowa japońska przywódczyni zobowiązała się do zapoczątkowania złotej ery w sojuszu między oboma krajami. W stolicy obowiązywały zaostrzone środki bezpieczeństwa, a na potrzeby spotkania zmobilizowano około 18 tysięcy policjantów. Był to kluczowy test umiejętności dyplomatycznych Takaichi, która dąży do podniesienia sojuszu amerykańsko-japońskiego na nowy poziom, jednocześnie odpierając rosnącą presję ze strony USA w kwestii wydatków na obronność. Takaichi, protegowana zamordowanego byłego premiera Shinzo Abe, który był blisko związany z Trumpem, zastosowała podobną strategię jak jej mentor, organizując dla prezydenta USA audiencję u cesarza i uroczystą wizytę państwową. Wręczyła mu również wyjątkowy prezent, kij golfowy używany przez Abe oraz torbę golfową podpisaną przez japońskiego golfistę Hideki Matsuyamę. No i chcę Wam pokazać tutaj, jaka była ceremonia przywitania przez panią premier w Pałacu Akasaka dla prezydenta USA Donalda Trumpa.
Po przybyciu Trumpa, którego powitała honorowa gwardia, Takaichi obsypała prezydenta USA pochwałami za jego niezachwiane zaangażowanie na rzecz pokoju i stabilności na świecie i potwierdziła, że Japonia jest gotowa, aby największy sojusz na świecie odegrał większą rolę na arenie regionalnej i globalnej. Chcę podzielić się z Wami moją determinacją. Jako przywódczyni Japonii będę nadal dążyć do wzmocnienia potęgi narodowej Japonii, a mianowicie jej zdolności dyplomatycznych i obronnych, siły gospodarczej, technologii, wywiadu i zasobów ludzkich, powiedziała. Razem z Wami chciałabym urzeczywistnić nową złotą erę sojuszu japońsko-amerykańskiego, w której zarówno Japonia, jak i Stany Zjednoczone staną się silniejsze i bardziej zamożne, dodała. Naśladując strategię Abe, Takaichi powiedziała również stronie amerykańskiej, że nominuje Trumpa do pokojowej Nagrody Nobla za jego pracę w mediacji konfliktów. Poinformowała we wtorek rzeczniczka prasowa Karoline Leavitt, jak wynika z raportu Białego Domu. Pojawiły się pierwsze oznaki, że podejście Takaichi przyniesie rezultaty. No a premier Sanae Takaichi należy do Partii Liberalno-Demokratycznej, czyli partii rządzącej Japonii, i ta partia nigdy nie zmienia swojej polityki, więc nawet jak jest inny premier, to polityka pozostaje taka sama. Natomiast jakby widać, że wśród polityków japońskich białe kapelusze tak jakby wpłynęły lekko na to, że to pani premier, która nosi w sobie spuściznę premiera Abe. Abe żył bardzo dobrze z Trumpem, chociaż też on dla Japonii za wiele dobrego nie zrobił. No i zobaczymy, jak Sanae Takaichi wypadnie, ale nie spodziewamy się za bardzo rewelacji, natomiast jest przychylna Trumpowi, to na pewno jest przychylna polityce Trumpa i ogłosiła, że będzie wspierała Trumpa, a Trump ją też pokazał jako sojusznika, jako przyjaciela, jako kogoś, komu będzie ufał i z kim będzie się bardzo dobrze współpracowało. Trump mówi, że Ameryka jest japońskim sprzymierzeńcem na najwyższym poziomie. Potem Trump razem z Sanae Takaichi wystąpili w bazie wojsk amerykańskich w Yokosuka w prefekturze Kanagawa. No to tak wygląda, że to jest inna prefektura, ale Yokosuka to jest rzut beretem od Tokio, bo prefektura Kanagawa to tutaj jest zaraz niedaleko mnie, więc ta prefektura nie jest tak bardzo odległa od Tokio. To jest prawie na peryferiach Tokio. Pierwsza kobieta premier w historii Japonii, powiedział prezydent Trump, przedstawiając Sanae Takaichi.
To say this, the first female prime minister in the history of Japan. Madam Prime Minister, please say a few words, please.
Thank you, Mr. President, and thank you all.
Mamy też komentarze patriotów dotyczące podróży Trumpa po Azji, że Trump w swojej podróży po Azji wiele robi i wiele dzieje się za kulisami. Z Japonią zawarto nowe umowy, następne są spotkania z Chinami i Koreą Południową. Te spotkania się już odbyły w Korei Południowej i z przywódcą Chin Xi również Trump się spotkał w Korei Południowej. Natomiast będzie się też wybierał do Chin innym razem, a 28 ogłosił, że Toyota zainwestuje ponad 10 miliardów dolarów w fabryki samochodów w Stanach Zjednoczonych. Trump mówi, że Toyota zainwestuje te 10 miliardów w ciągu najbliższych 5 lat. Symbolika jest bardzo ciekawa, jest resetowanie, przeprojektowywanie i restrukturyzacja starej masońskiej mapy Waszyngtonu, Washington DC, bo tutaj macki globalistów sięgały do Japonii i ja od matki senatora Taro Yamamoto słyszałam wielokrotnie, że tak naprawdę to Japonią rządzi biurokracja, czyli ci oficjele, którzy nie są wybierani, i ta biurokracja jest zawsze trenowana, szkolona w Waszyngtonie, tak żeby szkodzić Japonii i żeby żadnego pożytku z nich nie było. No i zobaczymy, może to się zacznie powoli zmieniać, natomiast nie będzie to zmiana skokowa. Japończycy nie są zadowoleni z tego, co rząd robi, kolaborując z USA, bo będzie to kosztem Japończyków i Japończycy narzekają, im się to nie podoba, a ponieważ jest to prezydent Trump, to media głównego ścieku po raz pierwszy zaczynają również prawie mówić jednym głosem, też się buntują i burzą przeciwko oddawaniu zbyt wiele bogactwa Japonii Ameryce. Po raz pierwszy to, co było starą polityką i wiadomo było, że Japonia daje pewnej części ciała Ameryce i oddaje dobro Japończyków USA, Po raz pierwszy zaczęło się narzekać na ten temat i to w domenie publicznej, więc jakieś zmiany widać, aczkolwiek tutaj naród jest wyeliksirowany, tak że mamy 30% nadmiarowych zgonów i za daleko to wszystko nie pójdzie. Ten naród się nie wybroni z tego. Masę ludzi jeszcze, tak na oko ze 20-30% ludzi jeszcze chodzi zamaskowane, ogłupione, chociaż już teraz w ich przypadku to noszenie maski ma słuszność, dlatego że w przeciwnym przypadku zarażaliby białkiem kolca, więc bardzo dobrze, że te maski noszą. Mamy doniesienie, że Japonia przekazuje też 250 drzewek wiśni i fajerwerki na odświeżenie w Waszyngtonie DC dla Trumpa po tym, jak premier oglądała z prezydentem World Series. Oprócz tego prezydent Trump i premier Japonii podpisali umowy dotyczące inwestycji strategicznych i surowców krytycznych. Czyli znów ten sam temat, co w innych krajach. A ja na zakończenie pokażę Wam parę ujęć z Tokio, ze świątyni Jindaiji. To jest niedaleko stacji Chofu. Wokół świątyni są zabudowania przypominające górską miejscowość z gorącymi źródłami i wiele klimatycznych knajpek z kluskami gryczanymi soba, więc sobie to możecie zobaczyć. Poza tym są tam sklepy z pamiątkami i smakołykami dla odwiedzających świątynię i był dosyć spory ruch. Był taki bardzo fajny jarmark wśród zieleni i pagórków. Już teraz drzewa zmieniają kolory na jesienne, więc zaczyna się tak zwane koyo tutaj w Tokio. A dodatkowo, ponieważ zbliża się święto Shichigosan, czyli 753, które przypada na okolice 15 listopada, można w świątyniach zauważyć ubrane odświętnie dzieci w kimonach, właśnie 7-, 5-, 3-latki, czasami rodziny też w kimonach, także zobaczycie sobie. Na zdjęcia zapraszam do oglądania, a wiadomości ukażą się wkrótce. Serdecznie zapraszam. Jesteśmy w okolicach świątyni Jindaiji. Chociaż to jest centrum Tokio, to ma się wrażenie, jakby się przyjechało do jakiejś górskiej miejscowości z onsenami, czyli gorącymi źródłami.
Posągi bożków szczęścia. I takie górskie strumyczki, żebyśmy się czuli jak w górach. Knajpki z makaronem soba. Grzecznie mówi się osoba. Także osoba to jest japońskie słowo. A tutaj ta figurka to tanuki. Biznesy sobie wystawiają tanuki, żeby przynosiły im szczęście w biznesie. Można zobaczyć, jak się robi kluseczki soba, ale tym razem nie ma kucharza. Koło młyńskie kręci się. Powinno poruszać żarnami i mleć mąkę. Mąkę z gryki. Bo kluski osoba robi się z gryki. Dziś przed Jindaiji dosyć duże tłumy, bo zbliża się święto Shichigosan. Przed świątynią Jindaiji ulica sklepików. Tutaj się można poczuć, jakby się wyjechało z Tokio, bo tu jest taka atmosfera górskiej miejscowości. Bardziej wioski niż miasta. Sklepiki z pamiątkami, spacer z pieskiem.
Kolejna knajpka z kluseczkami osoba. Sesja fotograficzna. W kimonie. Jak widzimy tutaj na mapce, tak wyglądają okolice Jindaiji.